Siemanko, dzisiaj jestem z kolegą. Y, możesz się przywitać. Dzisiaj będzie opening. Jak widzicie, y, jeden big box, dziewiętnaście brawl boxów, ale jeszcze kupimy sobie jednego big boxa. Więc zobaczymy, czy nam coś nowego wyleci. A ty jak myślisz? Nie, Karla nie mam ani Pam. No dobra. No dobra, no to otwieramy pierwszy brawl box. Uwaga. czternaście, sześć punktów do Broka i sześć do Franka. Kolejny brawl box. szesnaście coinów, sześć punktów do Poco i do sześć do Crowa. Kolejny brawl box. siedemnaście coinów, pięć punktów do Tary, przyda się, i osiem do Colta. Kolejny brawl box. czternaście coinów, pięć punktów do El Primo i sześć do Jessie. szesnaście coinów, pięć punktów do Crowa i siedem do Colta. trzydzieści coinów, sześć do Franka i piętnaście do Jessie. Ten Brawl Box był spoko. Jeszcze małe. dwadzieścia coinów, plus siedem punktów do Bulla, dziesięć do Tary, już będę mógł ulepszyć i jeden event, event ticket. Przyda mi się, bo dla was zużyłem wszystkie moje siedemdziesiąt ticketów, żeby zrobić ten opening. Dobra, kolejny Brawl Box. pięć punktów do Franka, sześć do Bulla, jeden event ticket. dwadzieścia jeden coinów, pięć punktów do Bulla i dziesięć do Crowa. Coraz mniej tych Brawl Boxów. pięćdziesiąt coinów, u, dobrze. sześć do El Primo i sześć do Barleya. Teraz otwieram dziewiątego albo ósmego. pięć punktów do Barleya, osiem do Colta i trzy event tickety. Dobra. Kolejny Brawl Box, dwadzieścia coinów, plus cztery do El Primo, piętnaście do Penny.
trzynaście coinów plus piętnaście do Shelly i dwadzieścia pięć do Tary, przyda się. Może ulepszmy sobie, albo nie. Dobra, czternaście coinów plus cztery do Barleya i plus dziesięć do Nity. szesnaście coinów, cztery do Shelly i dwadzieścia pięć do Nity. trzydzieści coinów plus cztery do Barleya i plus sześć do Franka. O, Carl trafił się. Nice. Tak, trafiłem Carla. No. Dobra, i ostatni brawl box, ale jeszcze przed nami dwa big boxy. trzynaście coinów, plus sześć do Bulla i sześć do Tary. Big box, sześćdziesiąt trzy coiny, osiem do Penny, czternaście do Brocka, trzydzieści do Tary i jeden event ticket. Nie, bo ja już otworzyłem wszystkie, ok. Ja mam taką ofertę i kupujemy big boxy za trzydzieści gemów. Uwaga, kupiliśmy. Nic nowego nie będzie. osiemdziesiąt osiem coinów, plus osiem do Poco, y, plus czternaście do Jessie i dwadzieścia do Dynamike'a i event tickety. No dobra, no to może jeszcze pogramy. Jak tam, możesz grać? No to pogramy. Ja wezmę Carla, a ty weź co tam chcesz. No dobra, no to gramy. Jakby co, nie umiem za dobrze grać Carlem. Pierwszy, pie-, pierwszy raz nim gram. Tak. Dobra. Tu jest Carl. Dobra, trzeba uciekać.
Czekam. Ten... Dobra, musiałem przerwać na chwilę, bo miałem tam swoje sprawy. Jeszcze ulepszymy Crowa i to będzie na tyle w tym odcinku. Siódmy level. Crow na siódmym levelu. Dobra, to dzięki za oglądaj... Dzięki za oglądanie, zostawcie lajka. To dzięki Śliwa, dzięki Śliwa. No to elo.